Jam gościem na tym świecie, nie tu mój trwały dom. W niebiosach Boże Dziecię, wszak ma ojczyznę swą. Tu dni pielgrzymki pędzę, tam się zakończy znój. I w szczęściu wszelką nędzę ukoi Pan Bóg mój. Lecz dom mam zbudowany, gdzie wszech aniołów chór czci Pana ponad Pany, ten Pan wszelaki twór. W swej ręce ma i rządzi, tak jak On wolę ma. On w niczym nie pobłądzi, bo wszystko dobrze zna.
Rozpoczynamy naszą modlitwę wypominkową za zmarłych. Prośmy dla nich o Boże miłosierdzie, imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Polecajmy zmarłych z mojej rodziny, tatę Ryszarda, brata Dariusza, babcie, dziadków, pradziadków, wszystkich zmarłych z rodziny, zmarłych dobrodziejów kaplicy i transmisji, zmarłych z mojego zgromadzenia, zakonnego księży Najświętszego Serca Jezusowego, zmarłego Jerzego Kata, zmarłych z rodziny Lubaszków, Raduchowskich, Jadasiów, Karpowiczów, za zmarłą Zofię Jazewicz, za zmarłych Stanisławę i Jana Górowskich, Juliannę, Władysława Paś, Mariannę Tadeusza Kupiec, Leokadię Karola Sala, zmarłych z rodziny Trytko, Owoc, Pątkowskich, Mamińskich, Wojciechowskich i Bakuła. Polecajmy Henryka, Marię, Jarosława, Jadwigę, Zofię, Janinę Owczarczak, Wandę Makowską, Sumowską Felicję, Adama, Beatę, Jana Szymanowskiego, Urszulę Lipską, Alice Cordes, Marka Nowackiego, dusze w czyśćcu cierpiące.
Módlmy się za zmarłą Stanisławę, Grzegorza, Leona i Helenę Ostromskich, Cecylię, Adama, Kazimierza, Antoniego, Mirosława Stolarskich, Janinę, Andrzeja Jakowiec, Annę Aleksandra Łagosz, Kamilę Bogdaniuk, Grażynę Przybysz, Wiolettę Musztafa, Zdzisławę Stolc, Krystynę Majchrę, księdza Jerzego Lier, księdza Jana Kaczkowskiego, księdza Piotra Pawlukiewicza. Módlmy się za zmarłych, za Zofię Rowińską, Mieczysława Rowińskiego, Józefę Cholewińską, Mariana Cholewińskiego, Julię Czechowską, Marię Basiewicz, Henryka Klubę, za zmarłych Tomasza Sowę, Józefa Wątrobę, Tadeusza Kolonko, Marię i Juliusza Odroniec, Marię Stefana Wątroba, Gawła Mazura. Prośmy, by miłosierdzia Bożego dostąpili Irena, Kazimierz Bąk, Łucja, Bronisław Bąk, Marianna Felix Ratajczak, Zofia Nowakowska, Wiesław Giecewicz, Eirini. Polecajmy Egona, Marka Sildedzic, Antoniego Adama, Antoniego Mariannę, Janinę z domu Kozub, Walię Rajnisa, Stefana, Olgę Sildedzic, Alinę Anatola, Marię Borowik, Eugeniusza Kamila Wasilewskich, Olę Kądzior, Marcina Kamińskiego, ojca Łukasza Prausa, Ewę Sławka Turko, Maję Szurkowską, zmarłych kapłanów posługujących parafii świętego Maksymiliana. Za świętej pamięci Bernarda Józefę Cegłowskich, Stanisławę Marcina i Romana Olejniczaków, Stanisławę i Bolesława Cegłowskich, Helenę i Mariana Bratków, Kazimierza Kocha, Katarzynę Koćmierowską, Krzysztofa Graczyka, Elżbietę Jankowską, Łukasza Małeckiego, Elżbietę Siepińską-Tyrpin, Urszulę Szlemer, Jerzego i Marię Matulewskich, Leszka i Ryszarda Orkowskich, Gertrudę Feliksa i Lechosława Rajs, Wawrzyna i Franciszkę Śnita, Zysko Pawlaka, Antoniego Sobczaka, Witę Wrocińską, Marię i Bolesława Ciastkowskich, Tomasza Jakubiaka, za zmarłych z rodziny Szczerbetków, Przykorzyńskich, Maksymiuków, Cieśluków, Mikoszów, Mikiciuków. Za zmarłych z rodziny Ciurla, Dadak, Sznajdrowicz i Wieczorek. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się za zmarłych księdza Bogusława Piątka, księdza Antoniego Barszcza, księdza Stefana Wilka, księdza Stanisława Malińskiego, dusze zmarłych kapłanów ze Zgromadzenia Księży Sercanów i zmarłych z ich rodzin, dusze świętej pamięci Katarzyny, Ludwika, Marii, Jana, Marianny Olechów, Władysławy Olech, Stanisława Olecha, Zofii Janusza Skoczylasów, Barbary Heleny, Stanisława Kacałów, Teresy Janusza Siennickich, Zofii Kos, Zofii Andrzeja Janigów, Adeli Kwapisz, Anieli Romana Jakubowskich, Ewy Til, Wiktorii Józefa Okońskiej, Wiesława Banasika, Anny i Feliksa Tkaczyków, Grażyny Chorób, Anieli Chodzyńskiej, Jadwigi Stawińskiej, Elżbiety Marzec, Tadeusza Zaborowskiego, Ireny i Szczepana Kołsut, Ewy Jaworskiej, Ludwiki Pazderskiej, Teresy Pękalskiej, Zofii i Jana Łabęckich, Bronisławy i Augustyna Janigów, Franciszki i Mariusza Zaborowskich, Anny Kamińskiej, Jadwigi Olchowik, Urszuli Bochniak, Krystyny Leona Kamińskich, zmarłe dusze z rodziny Olechów, Janigów, Kosów, Kwietniów i dusze w czyśćcu cierpiące. Za Lidię Tadeusza Jerzego Regulskich, dusze Haliny Stefana Gontarewicz, Lucjana i Halinę Bożejko, Bogumiłę i Jerzego Kuklicz, Marlenę Trąską-Świstelnicką, Krzysztofa Borowiaka, Józefę Orzechowską, Monikę Błaszek. Za zmarłych Wiesław Szymański, Roman Piotr, Jan Kazimierz Szymańscy, Anna Maciaszek, Maria Jan, Dawid Bartoszewicz i zmarłych z tych rodzin. Polecajmy zmarłych: Józef, Janina, Augustyn, Maria, Eugenia, Józefa, Czesław, Janina, Irena Reichel, Józef, Karolina, Stanisław, Irena Chudzińska, Katarzyna, Stanisław Pener, Maria, Stanisław Guzik, Helena, Karol Szczur, Jadwiga, Stanisław Piskosz, Jan, Jadwiga Prugar, Helena, Katarzyna, Józef, Feliks Oziemina, Eugenia, Stanisław, Jan, Maria, Piotr Rygiel, Romana Dowbos-Cyklis, Józef Adamus, Adamus, Małgorzata Ryż, Zofia Zięba, Karol Anna, Kazimierz Krukar, ksiądz prałat Kazimierz Pańczyszyn i dusze w czyśćcu cierpiące. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Mój Odkupiciel, Chrystus zmartwychwstały, jest Panem życia, ja w moc Jego wierzę. I chociaż teraz śmierć mnie pokonała, On moje ciało z prochu ziemi Wskrzesi. Na własne oczy ujrzę Boga mego, w oblicze Zbawcy będę się wpatrywać, a tego szczęścia nikt mi nie odbierze, bo w domu Ojca nie ma łez ni śmierci.
Polecajmy Bożemu Miłosierdziu zmarłych: Joanna Korzeniowska, Dariusz Konieczny, Zenobia Korzeniowska, Zygfryd Korzeniowski, za zmarłych z rodziny Helena Adamiak, Bolesław Adamiak, Jerzy Adamiak, Irena Kwiatek, Krystyna Kwiatek, Władysław Kwiatek, Elżbieta Janeczek, Krystyna Bednarczyk, Piotr Bednarczyk, Ewa i Jerzy Grądek, zmarłego przyjaciela Jakuba Dereckiego, Izabela Węgierska, Krzysztof Węgierski, zmarli z rodziny Węgierskich, Jan Bach, Lucyna Bach, zmarłych z rodziny Bach, Tamara Kuwszynowa, Borys Komarow, Maksymilian Jarosiewicz, zmarłych z rodziny Walędzik, Wieczorek, Komarow i Kuwszynow, za zmarłych Jana Juszczyka, Marię Ryszarda oraz zmarłych z rodziny Karpińskich, Alinę Marka Wojtkiewiczów, Jana Jurkiewicza, Halinę Dudka, zmarłych z rodziny Kaczmarczyków i Pawłowskich. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Polecajmy Bożemu Miłosierdziu zmarłych: Alberto Esposito, Maria Conataro, Lucyna Jan Jajdelscy, Zdzisław Wrona, Zdzisław Kocik, Antoni, Eleonora, Admina Papież, Agnieszka Fijałkowska. Zmarłych z rodziny Krętowskich, Hus, Milewskich i Hebda. Za zmarłą Barbarę Ryszarda Kaczorowskich, Czesława Zawadę, zmarłych z rodziny Fabiańskich. Za zmarłych Wiesław Dulemba, Maria Józef Dulemba, Maria Józef Dudek, Stefania Stanisław Dudek, Zofia Antoni Joniec, Ewa Joniec, Zbigniew Piotrowski, Emil Joskowicz, Sebastian i Teresa Klimczak. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Nadzieja żywa w sercu moim płonie, w dniu ostatecznym chwały się spodziewam. Z ciałem i duszą stanę w domu Ojca, potęgę Jego zawsze wielbić będę. Na własne oczy ujrzę Boga mego, w oblicze Zbawcy będę się wpatrywać, a Szczęścia nikt mi nie odbierze, bo w domu Ojca nie ma łez ni śmierci.
Upraszajmy miłosierdzia Bożego dla zmarłych z rodziny Falkowskich, Głowackich, Kolejków, Bożyków i Gromków. Módlmy się za zmarłych świętej pamięci dusze Sabiny i Stanisława Falkowskich, Bronisławy Franciszka Głowackich, Marianny Kazimierza Kolejko, Danuty Ryszarda, Jarosława Głowackich, Jadwigi Lecha Gromków, Anna Fox i Aleksandra Bożyków, Marii Kolejko, Stanisława Wacława Głowackiego, Romualda Kwiatkowskiego, dusze zmarłej Krystyny Kacprzak, Artura Wezenfelda, Pawła Hagnera, Kingi, Kingi Rolnickiej, Małku, Marcina Wawrzoły. Uprośmy, aby miłosierdzia Bożego dostąpili Józef Świątkowski, Henryk Sikora, Paweł Drews, Maciej Mytkowski, Maciej Kuźma, Zenon Wojciechowski, Roman Wojciechowski, Izabela i Leon Wojciechowski, Mirosława Hinc, Adrian Bartkowiak, Zenon Renata Fajt, Kazimierz Jola Łabęcki, Michał Waluda, Zofia, Jolanta, Andrzej, Stanisław i Tadeusz Koprukowiak, Andrzej Stanisława, Mieczysław, Władysław Szopa, Joanna Bogumiła z domu Szopa, Elżbieta i Ryszard Trejbenc, Zbigniew Marianna Wodzińscy, Barbara Jan Okulscy, Stanisława Anioł, Halinę i Jerzego Królak, Wiktorię Tadeusza Hipolita Remiszewskich, Katarzyna Stanisław Święs, Józefa Jan Święs, Stefania Władysław Pękala, Maria Święs, Stanisława Święs, Maria Bernatka Ania Ziółko, Maria Stanisław Pękala, Józef Pękala, Kazimierz Pękala, Stanisława Krzysztof Radziak, Agata i Marian Motyka, Janina Kościsz, Zofia Gustaw Gruca, Eugeniusz Marysia Skraba, Edward Bałuszyński, Eugeniusz Agata Święs, Janina Mordarska, Józio Marysia Święs, Pawełek i Jasiu Pękala, Ola Karlak, Zofia i Jan Jarosław Kuśtek, Stanisław Bronisław Kuśtek, Karolina Kuśtek, Janina i Władysław Wotus, ksiądz Jan Bylica, ksiądz Henryk Ostach, ksiądz Jan Rodak, Jolanta Ruszkiewicz, Józefa Ruszkiewicz, Aleksander Ruszkiewicz, Mirosława Wędzonka, Stanisław Kowalczyk. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Módlmy się za zmarłych Emilia Chobot, Bolesław Chobot, zmarli z rodziny Chobot, Zawada i Drozdz. Dusze świętej pamięci Władysława Grad, Genowefy Ludwika, Zofii, Marka, Władysława Grad, Zofii, Jana, Józefy, Stanisława Gola, Feliksa, Antoniego, Władysławy, Wacława Zakrzewskich, Marii Władysława, Jerzego Piątosów, Zbigniewa Religę, Heleny Jana Hernes, Wandy Mycek, księdza Stefana Wilka, Józefy Wyrozumskiej, Teresy Pękalskiej, Janiny Banaszkiewicz, zmarłe dzieci z rodziny, dusze w czyśćcu cierpiące. Jadwiga i Edward Kusiak, Zofia i Antoni Łebzuch, Janina i Tadeusz Łebzuch, Roman Rotter, Marian Szczęsny, Sabina i Franciszek Kuleta, Maria Mittelstadt, Aleksander Mittelstadt, Zdzisław Mittelstadt, Adam Mróz, Alina Mróz, Gaja Mittelstadt, zmarli z rodziny Mittelstadt, zmarli z rodziny Mróz, Marianna Brach, Eugeniusz Brach, Leon Brach, wszyscy zmarli z rodziny Brach, Henryk Zela, Sylwia Peryt, Przemysław Habinka, Helda Ursucci, Kazimiera Lukasik, Alina Dunowska, Inka Dunowska, Krystyna Mittelstadt. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Panie, daj zmarłym wieczne spoczywanie, w królestwie Twoim z Tobą królowanie i nie oddalaj człowieka grzesznego stworzenia swego. Zmiłuj się, zmiłuj, Jezu Chryste Panie, przez Twe najświętsze drogiej krwi przelanie, racz nie oddalać grzeszników od siebie, niech będą w niebie.
Prośmy, by miłosierdzia Bożego dostąpili Feliks Kopytowski, Helena i Tadeusz Fugier, Rafał Rusek, Krystyna Krawczyk, Dobrosława i Roman Rybińscy. Polecajmy Wandę Stefana Dębskich.
Martę, Mariana Kamińskich, zmarłych z rodziny Przybylskich, Dębskich, zmarłych z rodziny Choraków, Kamińskich oraz pozostałych zmarłych krewnych i znajomych. Wiesława Emilia, Józef Semenowicz, Natalia Koczyńska, Jadwiga Stefan, Florian Stefania, Jerzy Jakubowscy, Pelagia Józef, Jacek Świercz, Jerzy Majewski, Julia Zygmunt Sobczuk, Krystyna Wacław Andrzej, Romuald Jaroszewicz, Anna Kwiatkowska, Tadeusz Mateusz Kowalski, Ryszard Berezowski. Módlmy się za zmarłą Krystynę Stanisława Tyczyńskich, Józefę Stanisława Machul, Alicję Jana Machul, Elżbietę i Jana, Krystynę i Zbigniewa Merchut, Jadwigę i Franciszka Sztendel. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wieczna niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za wszystkich zmarłych poleconych w tegorocznych wypominkach, za zmarłych z naszych rodzin, dziesiątek różańca, tajemnicę zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
I odpuść
Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie.
ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Boże Stwórco nieba i ziemi, Ty przez chrzest dałeś nowe życie człowiekowi, który popadł w niewolę śmierci. Ty posłałeś naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby zwyciężył potęgę śmierci i zmartwychwstał dla zbawienia wierzących. Ty dajesz udział w Jego zmartwychwstaniu wszystkim, którzy do Niego należą. Tobie polecamy naszych braci i siostry. Prosimy, abyś ich przyjął do błogosławionej społeczności świętych przez Chrystusa Pana naszego. Za chwilę będzie wyłączona transmisja wypominek. Jutro wypominki o ósmej trzydzieści, o dziewiątej msza święta. I za chwilę o piętnastej msza święta z kazaniem.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie.